Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat minikata. Otóż ja teraz jestem w okresie minikata. Ten okres u mnie dobiega końca, zostało mi dosłownie, nie wiem, kilka ostatnich dni tego procesu, tego okresu. Natomiast powiem parę słów, jak to z Maćkiem właśnie ugryźliśmy ten czas minikata, jak to przebiegało, co uległo zmianie, co nie uległo zmianie. I tak jak może pamiętacie, ja kończyłem sobie ten pierwszy blok masowy z końcem stycznia i wtedy pod koniec już miałem osiemset kalorii, osiemset węglowodanów w diecie, chyba dwieście pięćdziesiąt białka i chyba z osiemdziesiąt tłuszczy. I wyobraźcie sobie, że nagle dostaję rozpiskę od Maćka po moim raporcie i nagle z dnia na dzień z ośmiuset węglowodanów schodzimy na dwieście i kiedy miałem zero cardio, nagle wchodzi cztery razy cardio po czterdzieści pięć minut i jest ogień. No i powiem wam, że y, nawet Maciek w raporcie, y, Maciek w odpowiedzi na mój raport napisał mi: Rafał, tylko się nie przeraź tego, co się będzie działo. I faktycznie to, y, powiedzmy, nie było takie łatwe, y, ale na szczęście ja pochodzę z CrossFit, no więc no, mam tu doświadczenie w tych wytrzymałościowych różnych rzeczach, więc wszedłem w to. Nie było łatwo, ale spokojnie wszedłem. Udało się, więc od razu ścinka kalorii na dwieście, w dni nietreningowe na bodajże sto sześćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt węglowodanów. Białko było utrzymane na tym samym poziomie, tłuszcze spadły mocno, tłuszcze spadły chyba na dwadzieścia gramów w dni treningowe i trzydzieści w dni nietreningowe. Trening się nie zmienił, suplementacji, suplementacja się nie zmieniła diametralnie, odpadł chrom, bo ja dużo chromu używałem właśnie podczas tego okresu masowego, więc chrom odpadł. Doszły, doszły enzymy, doszły enzymy, doszła glutamina. To takie kwestie związane z, żeby jakby podziałać trochę na jelita, żeby jelita odpoczęły, zregenerowały się do następnego okresu tego masowego, który jest przede mną. Zeszliśmy też mocno w dół z tej takiej suplementacji, powiedzmy, kulturystycznej.
Sam trening został taki sam, ciężary zostały te same i ja w jednym z ostatnich filmów mówiłem Wam o takiej metodzie właśnie progresowania ze stałym ciężarem, a progresowania z powtórzeniami. I ja właśnie tę metodę zastosowałem, czyli sobie te ciężary, które miałem już ustalone, które wypracowałem sobie pod koniec tego okresu masowego, ja sobie już je miałem i tylko po prostu starałem się przebić ilość powtórzeń. Nawet kiedy tej energii było mniej, to ten ciężar mi się nie zmniejszał, tego ciężaru nie ruszałem i uważam, że to jest jedna z takich fajniejszych metod na redukcję, na mini cut, szczególnie na końcówkę mini cuta, bo za nic w świecie nie możemy pozwolić, żeby podczas y, takich okresów redukcyjnych czy mini cuta schodzić z ciężaru. To było to. I tak pojechaliśmy sobie z niecałe trzy tygodnie, po czym troszkę delikatnie Maciek mi podbił kalorie, ale dosłownie tam z dwustu na dwieście dwadzieścia w dzień treningowy i chyba tam też o dwadzieścia w dzień nietreningowy, ale wtedy cardio poszło siedem razy czterdzieści pięć minut. My coś takiego lubimy, tak? Więc codziennie cardio czterdzieści pięć minut, treningi zostają bez zmian, kalorie delikatnie poszły do góry, ale tak naprawdę tego się w ogóle nie odczuwa, bo tam, bo tam dwadzieścia gramów więcej węglowodanów to, to, to jest żadna podbitka. W każdym bądź razie tak już tym systemem jadę już, no powiedzmy czwarty tydzień kończę i za parę dni kończymy ten mini cut i będziemy wchodzić w kolejny okres masowy. Moje jelita, bo właśnie jaki był też cel tego mini-cuta, bo um, niektórzy może myślą, że mini cut to jest jakby głównym celem mini-cuta, że to jest, że jesteś na masie, się trochę zalejesz i potem podczas mini-cuta trochę spalasz tłuszcz i znów idziesz na masę. Po części tak, po części to się zgadza, bo zawsze coś z tego tłuszczu poleci, ale jakby u mnie głównym celem to była przede wszystkim, przed, było przede wszystkim nabranie apetytu, czyli napędzenie metabolizmu, nabranie apetytu na jedzenie, e, troszkę zregenerowanie jelit, polepszenie pracy jelit, czyli cały układ trawienny przez te powiedzmy cztery tygodnie minikata, to staraliśmy się poprzez suplementację, właśnie poprzez cardio, poprzez zmniejszenie ilości jedzenia drastyczne, no to tutaj staraliśmy się to zrobić pod kątem jelit, żeby cały układ trawienny przygotować na kolejny blok masowy, bo no, nie jemy, to nie rośniemy, więc tutaj jedzenie jest naprawdę takim kluczowym czynnikiem. Oczywiście bodziec, trening jako bodziec też, ale mówię, jedzenie jest takim kluczowym czynnikiem do budowania masy mięśniowej. W związku z czym zostało mi, mi, tak jak mówiłem, parę dni, ja się przygotowuję, Oczywiście cały czas leciała glutamina w dawce dwadzieścia gramów rano na czczo, w związku z jelitami. Probiotyki oczywiście, tego typu rzeczy. Wszystko, żeby te jelita ładnie mi pracowały i ja widzę, że już ten głód u mnie jest napędzony, ale z drugiej strony widzę, że już mi cardio już tak fajnie, fajnie mi idzie, także, także nie wiem, zobaczymy, czy, czy w tym okresie masowym to cardio zostanie, czy nie. W każdym bądź razie e, moje doświadczenie z tego minikata jest takie, że trudno było trochę wejść. Może jak ktoś by nie uprawiał wcześniej crossfitu albo, albo sportów wytrzymałościowych, to byłoby mu jeszcze trudniej, bo to, bo to nie jest tak łatwo. To powiedzmy sobie szczerze, że ktoś tak bez takiego długoletniego przygotowania sportowego to, to miałby o wiele trudniej. Ale właśnie z racji na to, że Maciek wie o tym, to mógł sobie na to pozwolić. W związku z czym to miało duże szanse powodzenia i się udało. Także, także, a jeszcze waga, właśnie. Waga, zapytacie, ile mi spadła, no to powiem wam tak, przez, bo ja się tak nie ważę na co dzień, ale y, jak się ważyłem tak w miarę ostatnio, to było ogólnie osiem kilo w dół. I to jest woda, glikogen, treść żołądkowa, to wszystko zlatuje. Więc zobaczcie, jak złudna jest taka masa na masie, waga na masie. To jest złudne, bo wiecie, jesteś na masie, jesz więcej kalorii, więcej węglowodanów, ta woda w tobie jest, treść żołądkowa w tobie jest, glikogen nabierze, glikogen i, i jeszcze związana z tym woda, to wszystko w tobie siedzi i tobie się wydaje, ole mam masę, ale tak naprawdę to jest złudne i te napompowanie to jest złudne, bo potem tak naprawdę wszystko się okazuje, kiedy ty gubisz glikogen, gubisz wodę, gubisz treść żołądkową i wtedy jakby odsłaniasz się, co ty, co ty zbudowałeś podczas okresu masowego. I taki właśnie um, okres masowy, kiedy sobie masz te bloki, no to w tym bloku mi się już zaczyna tak fajnie odsłaniać, więc ja widzę, aha, tutaj trzeba jeszcze jakby położyć akcent, nacisk, bo oczywiście ja chcę się rozbudowywać cały, ale już widzę, że już jakieś pewne akcenty można bardziej rozkładać, do czegoś się jeszcze bardziej przyłożyć, albo, albo w co, coś, jakieś malutkie, niewielkie zmiany można wprowadzać, bo widać od razu po sylwetce, jak to będzie wyglądać, kiedy już powiedzmy maj, czerwiec, lipiec będzie ta, będziemy robić tę sylwetkę plażową, to będzie od razu, to już dzisiaj ja widzę, na co zwrócić uwagę, żeby ta sylwetka lepiej wyglądała latem. Także pozdrawiam Was wszystkich. Kto z Was jeszcze masuje, to niech masuje. Niektóre, niektóre z moich podopiecznych już weszły na redukcję.
Ale no zobaczymy, jak to będzie postępować. W każdym bądź razie, kto z Was masuje, to niech masuje, bo jeszcze jest czas, żeby tą sylwetkę sobie lekko podbudować, lekko podbić, lekko fajnie ukształtować, a już powiedzmy na wiosnę, czy, czy, czy w połowie wiosny można zaczynać spokojnie okres redukcyjny, żeby nasza sylwetka w tym roku wyglądała naprawdę, naprawdę, naprawdę w sposób dobry, żeby ta nasza osiągalna sylwetka jednak, jak jest w zasięgu ręki, żeby została pokazana światu, pokazana tu na plaży, czy gdzieś latem, jak wyjdziemy sobie sami, czy ze znajomymi na miasto. To tyle z mojej strony. Zapraszam na stronę Osiągalna Sylwetka, zapraszam na yy, mego Instagrama, daj suba, polub. To wszystko z mojej strony. Dziękuję. Niech moc będzie z wami!